Zodiakalne wodniki! Cześć wodniki! Jak się macie? Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku, a dzisiaj chciałbym zaprosić Cię do wróżby dla Ciebie, a tematem dzisiejszego odcinka będzie odpowiedź na pytanie, kto lub co przyniesie Ci szczęście właśnie w tym miesiącu. Więc jeśli jesteś ciekawy, jeśli jesteś ciekawa tego, co przyniesie szczęście w październiku Tobie, to zostań ze mną do końca trwania tego filmu. Teraz bardzo ważna rzecz jest taka, żebyś pomyślał, żebyś pomyślała o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia, no a ja już w tym momencie dla Ciebie z myślą właśnie o Tobie, z Twoją intencją kładę moje magiczne karty, no i zadaję to fundamentalne pytanie. Co lub kto przyniesie Ci szczęście w październiku? Mam nadzieję, że jesteś już gotowy, mam nadzieję, że jesteś już gotowa, ponieważ już w tym momencie dla Ciebie kładę moje magiczne karty. Zodiakalne wodniki, karty dla Was. Yy, przede wszystkim szczęście w tym miesiącu daje Ci rozmowa, kontakty, komunikacja. Yy, tarotowa karta Maga jest kartą, która mówi o tym, że będziesz poznawał, że będziesz poznawała masę ludzi w tym miesiącu. I chodzi o to, że niektórzy z tych nowo poznanych osób będą mogli, będą w stanie i będą chcieli otworzyć przed Tobą nowe drzwi. Nowe drzwi do kariery, nowe drzwi do tego, żeby na przykład lepiej zarabiać. Czasami tak zdarza się w naszym życiu, że nowo napotkane osoby albo w ogóle osoby, które znamy, to właśnie w tym miesiącu będą Tobie bardzo pomocni, że im bardziej będziesz taką osobą kontaktową, komunikacyjną, mówiącą o sobie, mówiącą o swoich problemach, mówiącą wreszcie o swoich marzeniach, tym bardziej sprowokujesz los do tego, żeby postawił na twojej drodze właśnie taką osobę, która będzie w stanie pomóc tobie w danym problemie. Oczywiście zodiakalne wodniki są różne, różne są też potrzeby, to jest horoskop ogólny. Każdy z Was urodził się w innym dniu, o innej godzinie, niektórzy się urodzili w styczniu, inni się urodzili w lutym, także rozbieżność tego, tego znaku zodiaku jest po prostu bardzo szeroka, zresztą jak każdego innego oczywiście, ale chodzi o to, że masz naprawdę zielone światło do tego, żeby gadać, żeby negocjować, do tego, żeby podpisywać, do tego, żeby właśnie również dogadać się z urzędnikiem, prawnikiem, z pośrednikiem, z kimś, z kim można coś wynegocjować. Masz bardzo dobry czas do szeroko pojętych negocjacji. Bardzo dobry czas na przykład dla tych z Was, którzy chcieliby więcej zarabiać w pracy.
Tu masz fajną energię do tego, żeby zapukać w odpowiednie drzwi, albo wykonać odpowiedni telefon, albo napisać odpowiedni e-mail właśnie w takiej sprawie, właśnie negocjowania warunków zatrudnienia, warunków pracy, Twojego wynagrodzenia. Oczywiście to się samo nie zrobi. Jakby to czytanie nie jest takim czytaniem, że o, na przykład wyskoczyła mi karta koła fortuny i mówię, dobrze, tutaj będą się działy poza Twoją wolą, poza Twoimi wpływami. Nie, to jest karta maga i ona mówi o tym, że im więcej będziesz mówił, im więcej będziesz mówiła, im więcej będziesz opowiadał, opowiadała o tym, co chcesz, odpowiednim osobom, tym masz większą szansę na to, że właśnie niektórzy z tych ludzi właśnie nakierują Ciebie na tą właśnie wymarzoną przez Ciebie drogę. Szczęście jest również, jest również pokazane w wymiarze e, finansów, czyli znowu masz szansę na to, żeby poprawić swój budżet, masz szansę na to, żeby poprawić swoją jakość finansową. Dlatego przy okazji tarotowej karty maga troszkę Ciebie namawiałem właśnie do tego, żeby przyjąć otwartą postawę, otwartą taką, znaczy, żeby po prostu być otwartym człowiekiem, żeby pogadać, bo tutaj naprawdę mogą dziać się małe cuda. Ktoś komuś coś powie, ktoś komuś siebie poleci. Naprawdę tutaj masz szerokie spektrum Twoich szans, Twoich możliwości, ale nie ma co być osobą zamkniętą, nie ma co być taką osobą yy, taką zatrzymaną i taką yy, blokującą się przed ludźmi, przed światem. Na odwrót, im bardziej będziesz otwarty, im bardziej będziesz życzliwy, życzliwa, tym więcej ludzi właśnie będzie chciało Ci pomóc. I to jest bardzo ważne w tym, w tym czytaniu. Szanse na lepsze pieniądze, ale to nie są takie szanse pod tytułem idę ulicą i nie wiem, znajduję y, takie, nie wiem, y, tysiąc złotych, <laughs> y, bo to nie, nie są takie karty. Tylko znowu, poprzez rozmowę, poprzez negocjowanie jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Ponieważ ta karta tarotowego maga się mocno zaznaczyła w tym układzie, to od razu jest sygnał do tego, że również masz bardzo dobry czas do tego, żeby zawierać nowe kontakty, zawierać nowe znajomości. Jeśli jesteś taką osobą, która chciałaby kogoś poznać, albo czy to do miłości, czy to do przyjaźni, czy to po prostu do zwykłego kolegowania się, bo na przykład jesteś samotnikiem, a <laughs> większość osób spod znaku wodnika raczej wybiera taką perspektywę, taką drogę, ale na przykład już ci się to znudziło, już czujesz, że chcesz do przodu, masz świetny czas do tego, żeby poznawać wartościowe osoby, wartościowych ludzi i ludzi, którzy sobą po prostu coś reprezentują.
Ta karta również mówi o tym, że masz wprost wspaniały, wspaniały czas do tego, żeby się uczyć, edukować, poszerzać swoją wiedzę na różne kwestie, w różnych zakresach. One oczywiście będą obejmowały Twoje zainteresowania. No to mogą być, nie wiem, Twoje talenty, Twoje mm, takie mm, właśnie inspiracje. Tutaj masz bardzo dobry czas do uczenia się, więc jeśli jesteś taką osobą ambitną, taką osobą, która yy, nie chce stać w miejscu, chce się rozwijać, chce być między ludźmi, chce mieć kontakty szerokie, masz otwarty umysł, masz otwarte y, horyzonty, to masz bardzo, bardzo dobry czas właśnie do tego, żeby się uczyć. Kursy, szkolenia, warsztaty, studia, czytanie książek, rozwijanie swoich własnych takich zainteresowań jest bardzo, bardzo dla Ciebie dobrą radą i dobrą wskazówką. To może być, znaczy generalnie mogą być to różne źródła, bo to może być klasycznie idziesz na uczelnię i się tam uczysz, albo wykupujesz jakiś kurs na przykład, ale to też może być e, zwykła sprawa. Kupujesz sobie książkę, nie wiem, w księgarni, idziesz do biblioteki, wy, wypożyczasz coś dla, dla siebie i się uczysz, i się rozwijasz. To też może być źródło internetowe. Tam jest masa fa- fantastycznych rzeczy, których można się nauczyć. Także to wszystko jakby jest w Twojej gestii. Możesz naprawdę zbudować bardzo, bardzo fajną y, przestrzeń do tego, żeby móc się samo realizować. Też właściwie karty mówią o tym, że masz bardzo dobry czas do tego, żeby załatwić jakieś sprawy urzędowe, oficjalne, instytucjonalne. Dobry czas do tego, żeby zbliżyć się do swojej rodziny. Tutaj również w tym temacie będziesz miał bardzo, bardzo dużo szczęścia. Uważam, że ten miesiąc będzie fantastycznym czasem dla tych z Was, którzy na przykład chcieliby zbliżyć się do swojej żony, do swojego męża, do swoich dzieci, nie wiem, do swoich przyjaciół, do swojej najbliższej czy dalszej rodziny, jak to ma w swoim życiu. To już jest sprawa bardzo indywidualna. Natomiast masz również bardzo do-, dobry czas do tego, żeby w jakimś sensie zorganizować swoje sprawy i swoje życie. Nowa droga, nowe szanse, tarotowa karta głupca się pokazała. To znowu jest sygnał właśnie dla Ciebie, że masz zielone światło do samorozwoju, do tego, żeby otworzyć sobie nowe drzwi, do tego, żeby otworzyć sobie nowe furtki. Idź za głosem swojego serca. Idź tam, gdzie Cię intuicja prowadzi. Jesteś znakiem bardzo intuicyjnym. Jesteś taką osobą, która no, ma bardzo mocno rozbudowaną intuicję, prawda? Zgadzasz się ze mną? I właśnie chodzi o to, że jeśli masz to w sobie, to ważne jest to, żeby też ta, tą przestrzenią się po prostu kierować w swoim życiu. Żeby to nie było tak, że ten szósty zmysł działa, czasami bije na alarm, a ty mówisz, a kurczę, co tam, to tylko intuicja. Właśnie na odwrót. Właśnie kieruj się tymi swoimi marzeniami, kieruj się z tymi swoimi uczuciami, właśnie tą sferą transcendencji, właśnie tą intuicją wcześniej wspomnianą. Bo, bo to jest trochę tak, że ty się z tym urodziłeś, ty się z tym urodziłaś. Wykorzystaj dary, talenty, które zostały Ci ofiarowane przez, przez górę. Teraz wyciągnę dla Ciebie kartę rady, no i już spoglądam. Jaka jest rada dla Ciebie w tym miesiącu? Co lub kto przyniesie Ci szczęście właśnie w tym miesiącu? Karta dla Ciebie. Jaka piękna karta, tarotowa karta Słońca, jedna z najpiękniejszych kart w tarocie. Właśnie Tobie się pokazała. Więc ten miesiąc naprawdę będzie dla Ciebie udany, naprawdę będzie dla Ciebie szczęśliwy, ale miej otwarte serce, miej otwarte e, swoje horyzonty. Nie oceniaj, nie bądź taką osobą, która skreśla od razu ludzi. Nie bądź taką osobą, która tylko ocenia, opiniuje. Im bardziej będziesz taką osobą życzliwą, otwartą, e, otwartą również na inne osoby, tym więcej szczęścia Ciebie będzie czekało właśnie nie tylko, że w tym miesiącu, ale to szczęście w tym miesiącu jest bardzo, bardzo blisko Ciebie. Zresztą w ogóle Ty jako człowiek będziesz emanował, będziesz emanowała radością, uśmiechem, zabawą. Będziesz miał, będziesz miała mnóstwo powodów do tego, żeby świętować. Mnóstwo powodów do tego, żeby spotykać się z przyjaciółmi, żeby być właśnie osobą radosną. Ja mam takie nieodparte wrażenie, że uśmiech w tym miesiącu naprawdę nie będzie Ci schodził z twarzy. A jeśli nawet będzie jakaś taka negatywna sytuacja w Twoim życiu, to tarotowa karta Słońca jest taką kartą, która mówi do Ciebie to, że nie ma takiego cienia, którego by słońce nie rozproszyło. Po prostu. Nie ma takiego mroku, które by nie zostało pokonane przez właśnie słońce, przez światło. I niech te słowa Tobie towarzyszą, nie tylko na przestrzeni tego miesiąca, ale w ogóle w Twoim życiu. Im bardziej będziesz radosny, życzliwy, życzliwa, pogodny, pogodna, tym więcej będziesz przyciągał, będziesz przyciągała ludzi Tobie podobnych.
I o to chodzi właśnie między innymi w tej karcie słońca. Radość, uśmiech, szczęście, celebrowanie będzie bardzo, bardzo bliskie Twojemu sercu i Twojej psychice właśnie w październiku. Moje kochane zodiakalne wodniki, pięknie dziękuję za czas poświęcony, za wszystkie lajki, za wszystkie serduszka. E, dziękuję za to, że jesteście. E, napisz proszę w komentarzu dwa zdania w temacie tego dzisiejszego czytania. Czy się zgadza, czy Ciebie zainspirowałem, a może Ci nawet w czymś pomogłem? Napisz proszę od siebie dwa zdania, będzie mi bardzo, bardzo miło. Tym bardziej, że muszę Ci powiedzieć, że Twoje słowa, Twoje komentarze, twoje, e, Twoja sugestia, Twoje odczucia są dla mnie bardzo, bardzo ważne. E, Twoje komentarze są dla mnie nagrodą i ja do tego w ten sposób podchodzę. E, to mnie buduje, to mnie motywuje do tej ciężkiej pracy. To naprawdę wymaga bardzo dużo czasu, bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo energii z mojej strony, więc e, dziękuję też właśnie tym, którzy komentują, e, za to docenienie po prostu mojej pracy, bo jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, dziękuję za wszystkie komentarze. Jeśli uważasz, że ten horoskop jest wartościowym horoskopem, zapraszam do udostępniania tego horoskopu. Niech leci w świat dalej i niech pomaga innym e, zodiakalnym wodnikom. E, jeśli jesteś osobą nową, to chciałbym Ciebie poinformować, że publikuję dwa razy w tygodniu, publikuję we wtorki, publikuję w piątki i wtedy zawsze spotykamy się na tarotowe czytania właśnie ze mną. To są różne czytania. To jest horoskop tygodniowy, horoskop miesięczny, e, wróżba dla Ciebie, tak, tak jak dzisiaj. Niedawno e, opublikowałem horoskop na jesień, do którego również Ciebie zapraszam. Generalnie bardzo dużo się dzieje. Horoskop numerologiczny na, na nowy rok numerologiczny i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli chciałbyś, jeśli chciałabyś posłuchać o swoim przeznaczeniu, o losie, o astrologii, o tarocie, o rozwoju duchowym, no i o moich wizjach, to, to bardzo serdecznie Ciebie zapraszam w miejsca, w które publikuję, a to jest oczywiście Facebook, Instagram, TikTok, no i oczywiście mój kanał na platformie YouTube, więc zapraszam Ciebie do obserwowania Facebook, Instagram, TikTok i do zasubskrybowania mojego kanału na platformie YouTube. A za dziś bardzo, bardzo Ci dziękuję za uwagę, za czas poświęcony i życzę Ci pięknego, magicznego, szczęśliwego i zaczarowanego października. Trzymajcie się zdrowo, bezpiecznie i do następnego czytania. Pa, pa!